Mini Smoczek T V.
Hejka wszystkim! Witam na kanale Mini Smoczek T V. Dzisiaj będziemy otwierać kalendarz adwentowy ze świnką Peppą. Teoretycznie powinniśmy otwierać jedno okienko na dzień, by wydobyć jedną tylko zabawkę w przeciągu dwudziestu czterech dni. Ale w praktyce my otworzymy wszystkie okienka już teraz. Zaczynamy! Krok pierwszy to dostać się do okienek. A? I gotowe! Czas na krok drugi, czyli otworzenie pierwszego okienka. Gdzie ono jest? Numerek jeden, numerek jeden? Znalazłam! Zobaczmy, co tam się znajduje. A, o jak pięknie się otwiera. Wow! I oto jest nasza pierwsza zabawka. Jest to piękne, świąteczne drzewko. Choinka, przyzdobiona już jest nawet. Widzę, bombki tutaj się znajdują i gwiazdka. Nie widzę żadnych łańcuchów, ale to zawsze możemy zmienić, prawda? Możemy sobie sami zrobić jakieś łańcuchy i je powszczepiać na tą choinkę. <laughs> Okej, przejdźmy do tworzenia okienka numer dwa. Znajduje się ono tutaj na dole i zobaczcie, jakie śmieszne ciasteczka. Wyglądają jak tata świnka. <laughs> Podobają mi się, aż żal jest tak naprawdę teraz mi otworzyć to okienko, ale chcę zabawkę, więc otwieram. Co tam się kryje? O, mamy świnkę Peppę, zobaczcie. Świetnie wygląda. Ma czerwoną czapeczkę, czerwony strój. Wygląda, jakby chciała się przebrać za świętego Mikołaja, ale nie do końca jej wyszło. <laughs> Z tego względu, że święty Mikołaj ma troszeczkę inną czapkę, prawda? Pompon powinien być biały i tutaj dookoła też powinno być białe. Butki koloru żółtego wygląda przeuroczo. Chyba zaraz będzie się wybierała na pole porzucać sobie kulkami śnieżnymi. Okej, otwórzmy kolejne okienko. Numerek trzy znajduje się po prawej stronie, tuż przy choince. O, to chyba jest właśnie ta <laughs> choinka całkiem podobna, tylko tak jak mówiłam już, e, brakuje niestety łańcuchów. Ło, otwórzmy sobie je. Fajnie się otwierają w ogóle te okienka, bardzo prosto, nie tak jak w przypadku niektórych kalendarzy, które otwierałam już kiedyś. I mamy tutaj prezent. Ciekawa jestem dla kogo taki fajny prezent. Czy dla George'a, czy dla może mamy świnki, a może dla babci świnki? Niestety jest pusty. Ha, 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 ha. Atrapa! <laughs> Otwórzmy kolejne okienko. Numerek cztery znajduje się tutaj. Zobaczmy, co tam się kryje. Uuu, proszę, proszę, mamy kolegę od świnki Peppy. Patrząc się na niego, wydaje mi się, że jest to Pedro. Kucyk Pedro. On ma takie okulary, prawda? To musi być on. I też jest ubrany na bardzo ciepło, to znaczy, że za niedługo będzie szedł na dwór się pobawić. Zakładam, że najpierw coś zjedzą, Wigilia i te sprawy, a potem zabawa. A, a może pasterka? A, też możliwe. <laughs> Okej, dobra. Otwieramy kolejną zabaweczkę. Piąteczka jest tuż nad głową mamy świnki.
Zobaczmy, co tam się kryje. A, prezent numer dwa. Czy też jest pusty w środku? Jak sądzicie? Jeden, dwa, trzy. <laughs> Tak, oczywiście to tylko zabawki, prawda? To by było fajne, jakby w środku były na przykład jakieś słodycze. O, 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 to by mi się bardziej jeszcze podobało. Ale nie narzekam, nie narzekam. To są zabawki, są na razie bardzo, bardzo ładne. Okej, przechodzimy do numeru sześć. Co tam się będzie kryło? Eee, chciałabym znaleźć George'a. Byłoby fajnie znaleźć George'a. Okej, okej, może być też królik. Zaraz, zaraz, ale kto to dokładnie jest? Hmm... Czyżby to była przyjaciółka Peppy, Rebeka? Ale zaraz, Rebeka ma innego koloru e, ubranie. Na żółto, na żółto. Pani Królik? Czyżby to była Pani Królik? Chyba tak, to musi być Pani Królik. A w ogóle zobaczcie, jaką ma, ma fajną czapkę <laughs> na uszy. <laughs> Z takimi dwoma pomponami. No świetne, podoba mi się. Wygląda nieco jak taka e, korona. Pani Królik czuje się teraz jak królowa. O, ho, ho, witajcie moi podwładni. <laughs> Okej, otwórzmy kolejne okienko. Siódemka przy fotelu na kółkach. O, jaki fajny fotel, podoba mi się. A, popsujemy trochę koronę e, dziadkowi śwince. Co tam jest, co tam jest? Wow, wypadło. Coś jeszcze było? Nie, to tylko to. Ale zaraz, co to w ogóle jest, moi drodzy? Co to może być? Czy ktoś z was potrafi zidentyfikować ten obiekt? Hmm, tak, patrzę na niego i, i do końca sama nie jestem pewna, co to może, co to może być. Czyżby to był jakiś taki, nie wiem, sokownik może? Tu się otwiera, do środka się daje owoce, potem się je tutaj wyciska, tutaj kranik, to to? A może to jest ciuchcia? Może to jest ciuchcia? To chyba jest ciuchcia! O, sokownik, tak. <laughs> Okej, dobra, to jest, to jest ciuchcia. Widzicie, tutaj powinien dym wlatywać, ciuch, ciuch, wagoniki sobie wyobraźcie, to będzie ciuchcia. Okej. Nie słyszeliście tego, co mówiłam o sokowniku. Kolejne okienko, otwórzmy kolejne okienko. Numerek osiem jest tutaj. Zerknijmy do środka. Kto albo coś tam kryje? A, jednak kto? No, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj do nas, Dony. <laughs> Zobaczcie. Pod numerem osiem krył się Dany pies. Jest to przyjaciel od Peppy. Jakie ma czerwone policzki, ojejku, chyba musiało mu być zimno, jak się udawał do domu od świnki Peppy. I też ma żółte buty. Ha, a kto ma takie jaśniejsze żółte? Jaśniejsze żółte ma Peppa. On ma takie, no, wpadające w kolor pomarańczowy, prawda? O, nosami się zderzyli. Okej, <laughs> okay, otwórzmy numerek dziewięć teraz. Jest on tutaj w prawym górnym rogu. A, kto tam będzie albo co tam będzie? Ja chcę George'a w końcu.
A, <laughs> okej, to nie jest George. To zdecydowanie nie wygląda jak George. To jest zabawka od świnki Peppy. Ła! Spadła mi! Zobaczcie. Tak wygląda z, z bliska. E, jest to jej miś, z którym lubi, e, lubi spać. Nazywa się Teddy. Miś Teddy od świnki. <laughs> Ale ma nos szpiczasty, prawda? Jak jakiś trójkącik wygląda. I te oczy takie wyłupiaste jakieś. Trochę przerażający ten misio jest, jak na niego tak teraz patrzę dłużej. Nie wiem, czy bym mogła z nim spać w nocy, bym się bała, że nagle tak obudzi się i mnie zaatakuje. Zobaczcie, wyobraźcie sobie to. Śpicie, nic nie ma, nic nie ma, nagle miau, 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 miau. <laughs> Nie no, żartuję. <laughs> Tak czy inaczej, żartuję czy nie? Nie wiecie, prawda? Boję się go! Dobra, następne okienko, żartuję. Dziesiątka jest prawie że na środku. Gdy ją otworzę, to troszeczkę tacie śwince twarz zniszczę, ale tylko na chwilę, potem zamknę i znowu będzie wyglądał fajnie. W ogóle, jak wam podoba się ta scenka? Fajna, prawda? Bardzo przyjemna, rodzinna, kominek i te sprawy, prezentów pełno pod choinką. O, święta, kiedy będą święta? Już niedługo. Co to jest? Ojejku! Wow! To mi wygląda na... Zaraz, to jest chyba hulajnoga. Tak, hulajnoga i tutaj dwie nogi można sobie wsadzić. Yy, ale jak ja mam przetestować, to się wyciąga? Nie, tego się nie wyciąga, to jest śrubka w ogóle. Yy, mogłabym to ewentualnie odkręcić, ale nikt nie będzie w stanie tutaj wsadzić nóżek, bo tych nóżek tutaj nie widać za bardzo od spodu, tylko tak, o, nie da się ich przekręcić w ogóle. Yy, może jeszcze będzie jakaś zabawka, która będzie mogła yy, stanąć na tej, na tej hulajnodze. No fajnie by było ją wypróbować, prawda? No, ładna jest, ma taki sam kolor jak yy, ta ciuchcia tutaj. Hmm. Co fajniejsze, co byście chcieli dostać? Ciuchcie pod choinkę? Czy wolelibyście dostać taką hulajnogę? O, u, napiszcie mi w komentarzach, niech to będzie nasze pytanie dnia. Co byście woleli dostać pod choinkę? Hulajnogę, taką fajną, niekoniecznie taką czerwoną, ale hulajnogę, czy też em, lokomotywę? A może coś innego? O, napiszcie, co byście chcieli dostać. Okej, dobra, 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 rozproszyłam się. Otwieramy kolejne okienko. Co kryje się pod numerem jedenaście? Tum, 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 tum. <laughs> Kolejny prezent, moi drodzy. Cały niebieski, z niebieską kokardką. W środku oczywiście pusty. A, tada! Prezent, to już mamy trzy. Pierwszy to był kolor chyba e, żółty, później czerwony i niebieski. Tak na razie wyglądają. Czy będzie więcej prezentów? Um, no, jeśli chcą dla całej rodziny mieć prezenty, to przydałoby się więcej, prawda? Mamy mamę świnkę, tatę świnkę, babcię świnkę, świnkę Peppę, mamy George'a, a do tego jeszcze przyjaciół tutaj od nich. O! Za mało tych prezentów mamy, potrzebujemy więcej. A skoro potrzebujemy ich więcej, trzymajcie kciuki, żeby pod numerem dwanaście jakiś prezent tam jeszcze się znalazł. Zobaczmy, zobaczmy. Tum, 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 tum. No to nie, no to jak prezent nie wygląda? <laughs> Wygląda to natomiast jak kotka Candy, przyjaciółka od świnki Peppy. Peppo, gdzie jesteś? Przywitaj się. <laughs> Ale mamy już niezłą gromadkę. Jest i Pedro, em, pani Królik, chyba że to, chyba że to naprawdę jest em, przyjaciółka Rebeka. I po prostu sobie pożyczyła ubranie od mamy, bo tak się tylko ubrała. Może to i jest Rebeka. Mamy też pieska Daniego. No, tylko George'a nam ciągle brakuje. Gdzie jest George? Znajdźmy go, otwórzmy kolejne okienko. A, da, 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 tutaj jest numerek trzynaście. E, gdzie to się otwiera? Tutaj, z tej strony. W ogóle zobaczcie, spójrzcie, jaki fajny sweterek świąteczny ma mama świnka. <laughs> Fajne wzorki, lubię takie e, sweterki. Niektórzy mówią, że one są obciachowe, ale co tam. Są święta, trzeba się bawić, prawda? Uuu, jaka gwiazda! No, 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 no. Spójrzcie na nią tylko z bliska. To w ogóle jest jakiś wisiorek. A może to jest... O! Czyżby to była bombka? Czyżbym mogła przywiesić sobie ją, powiesić sobie ją na choince? Chyba tak. Potrzebuję tylko taki sznureczek i proszę bardzo, mamy super ozdobę choinkową. <laughs> Nie mogę się doczekać do ubierania choinki. Okej, kolejne okienko. Numerek czternaście na środeczku. A jakie ładne kartki tutaj w ogóle mają. Super, udekorowany ten pokój jest, podoba mi się. Aha, kolejny prezent. No, tym razem w kolorze zielonym. Czyli łącznie prezentów mamy już ile? Cztery, moi drodzy, cztery prezenty. Dla przypomnienia, kolor niebieski już był, był też kolor żółty i kolor czerwony. Jak ja to mam trzymać, żebyście widzieli? A, w ten sposób. To są nasze kolory prezentów. Czy będzie ich więcej, czy nie? I oczywiście nie zapominajmy, że to też jest prezent chyba, prawda? Lokomotywa, jest też tutaj, o, proszę, hulajnoga. E, miś, nie, misia to już miała wcześniej świnka Peppa, prawda? Okej, otwieramy kolejne okienko. Piętnastka jest na samym dole, e, <laughs> na George'u. Zobaczmy, może akurat w środku też George będzie. A, nie, ale jest coś fajnego, ale super. Bałwanek! <laughs> O, tu ma taką dziurę, można sobie wsadzić go na palca. Super. <laughs> Podoba mi się, podoba, podoba i to bardzo. Proszę, mam teraz palec, który wygląda jak bałwan. <laughs> O, nie ma to jak święta ze śniegiem. O, świetne. O, w ogóle <laughs> rękawiczki ma ten bałwan. Żeby było mu zimno? Hmm, czapka na bałwanie, szalik na bałwanie. Ech, on przecież uwielbia, jak jest zima i mróz, prawda? Bo jak jest ciepło, to się od razu topi. Kto to wymyślił, żeby mu czapkę dawać? Dawaj, zdejmij, zdejmij, zdejmij! Nie da rady, przymocowana. <laughs> Okej, numerek kolejny to numerek szesnaście. I znajduje się on na samej górze. Zobaczmy, co tam się kryje. Kolejny prezent, no! A ja się obawiałam, że będziemy mieli za mało prezentów dla wszystkich gości. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Teraz mamy już pięć takich kwadratowych, plus do tego dwa czerwone. No jest super, jest bardzo dobrze. Okej, kolejna, następne okienko.
Tym razem jest to numerek siedemnaście. Na środeczku jest i kto tam będzie? George, George, bądź George. O, to nie jest George! O, uuu, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie! Jest to miniatura domku od świnki Peppy, ale super! Jaka ładna, bardzo, bardzo fajnie jest zrobiona. Podoba mi się bardzo. Mi się chyba wszystko podoba. Ja już muszę czuć ten nastrój taki świąteczny i tak dalej, bo co bym nie zobaczyła, to stwierdzam, o jakie fajne, o jakie ładne, o podoba mi się i tak dalej. <laughs> O, mam wrażenie, że taka tendencja będzie aż do okienka numer dwadzieścia cztery. Wszystko będę zachwalała. Chyba że znajdzie się tam coś naprawdę daremnego, ale nie wydaje mi się. Ten kalendarz jak na razie jest bardzo fajny. Okej, dobra, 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 dobra. Kolejne okienko, numer osiemnaście. Po lewej stronie od okna Święty Mikołaj tam leci z reniferami. Więcej prezentów w worku. Wow. Jest, nareszcie, udało się. Znalazłam go, znalazłam George'a. Ha, ha, ha. Już się zaczynałam powoli zastanawiać, gdzie on jest. Czy on w ogóle tam będzie, czy to tylko jest impreza dla świnki Peppy i jej kolegów i koleżanek? No chyba tak by nie mogło być, prawda? George to jest jej brat, rodzina. Rodzina się trzyma razem święta, prawda? Ah, super! Teraz kolejna dziewiętnastka. Jest ona tutaj na dole, <laughs> na wielkim brzuchu od dziadka świnki. Zobaczmy, zobaczmy, co tam się kryje. Duże jest okienko. No, otwórz się, otwórz. Co jest? Dlaczego się nie chce to otworzyć? A, o, takie duże okienko i taka gwiazdka jedna tylko mała. Już taką mamy. O co chodzi? Dlaczego dwa razy takie same gwiazdki mamy? Hmm. Hmm, zastanawia mnie to bardzo. E, czyżby po prostu tak, em, takie ozdoby po prostu nam dali, choinkowe? Jest jakaś różnica między nimi? Nie no, wyglądają identycznie. W gruncie rzeczy wyglądają nieco jak kolczyki. Można z tego fajne kolczyki zrobić, prawda? Jedno ucho, drugie ucho. <laughs> Jak myślicie, co by było fajniejsze? Kolczyki takie na święta, czy po prostu bombki? Hmm, ja chyba wybieram bombki. To będą moje bombki na choinkę. <laughs> Łatwiej będzie to zrobić, prawda? Niż specjalnie jakieś takie końcówki do kolczyków. No, no dobra, może być. Spodziewałam się czegoś innego, nie sądziłam, że będą jakieś e, powtórzenia, ale nie będę narzekała, są ładne. Dobra, kolejne okienko. Z samego dołu wędrujemy na samą górę do numeru dwadzieścia. Zerknijmy, co tam się kryje. O, proszę bardzo, zobaczcie, kolejny królik. No tym razem jednak e, jest to chłopczyk, jest to, wydaje mi się, że to jest Richard, prawda? Królik Richard. O, też ma taką fajną czapeczkę, e, jak mama <laughs> królik. Czy to jest mama królik? Nie wiem, sam, naprawdę, sama już nie wiem. No po, po ubiorze wydaje mi się, że to jest mama królik. No, tak, czapeczki są super, naprawdę, chyba sobie sama taką kupię. <laughs> Będę udawała, że mam uszy jak królik.
O, podoba mi się to. Dobrze, kolejne okienko. Jeszcze tak naprawdę mamy cztery do otwarcia. Numerek dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Więc zbliżamy się do końca otwierania. Du, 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 du. Numer dwadzieścia jeden otwieramy teraz. Chcę wiedzieć, co tam się znajduje. Co tam jest, co tam jest, co tam jest? O, kolejna zabawka. O, proszę, proszę. Jest to rakieta. To musi być chyba prezent dla George'a. A, na palec? Nie, nie mieści się. Za duży palec mam. O, ten jest lepszy. Leci rakieta. <laughs> Super. Bardzo ładna. Jest, ma nawet takie okienko. Mm, żeby było widać. Fajnie by było polecieć w kosmos, prawda? I zobaczyć naszą planetę Ziemię z góry. To by było coś! To na pewno jest wspaniałe i wygląda przecudownie. Wtedy dopiero człowiek czuje się malutki, prawda? Chyba, prawda? Nigdy nie leciałam w kosmos. Ja tylko tak zakładam. <laughs> Okej, przechodzimy do następnej zabawki. Okienko numer dwadzieścia dwa z narysowanym okienkiem. Tada! <laughs> O, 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 o! Co to jest? Czyżby to był rower? Tak, to musi być rower. Wygląda jak rower. Rower z takimi pomocniczymi kółeczkami jeszcze. Um, Peppa chyba potrafi jeździć już bez kółek, więc to będzie prezent dla George'a. George, gdzie jesteś? O, tak byś na nim prezentował. Z takim koszyczkiem. E, czyżby to był dzwonek? To chyba też jest dzwonek. No fajnie, kolejny prezent. Hulajnoga już była. Hulajnoga może jest dla Peppy. O, hulajnoga dla kogoś większego. Większe, większe miejsce na stopy tutaj jest. To musi być prezent dla Peppy, a to będzie prezent dla George'a. Fajne prezenty mają pod choinką. Ja też takie chcę. Rower bym wolała, ja bym wolała rower. <laughs> Okej, numerek dwadzieścia trzy. Jest to już przedostatnia nasza zabawka niespodzianka z kalendarza. Co tam się znajduje? Zobaczmy. Nie chce się otworzyć jakoś. Wszystkie się otwierają fajnie, a ten jakoś tak, o, gorzej troszeczkę. Kogo tam mamy? O, Suzy! Spójrzcie! Kolejna przyjaciółka od świnki Peppy. Tak mi się właśnie wydawało, że kogoś mi brakuje. W końcu Suzy to jest chyba naj, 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 najlepsza przyjaciółka od Peppy. Peppo, przywitaj się z Suzy. Jej, cześć! <laughs> Okej, dobra, nie przesadzajmy. Postawmy Suzy razem z wszystkimi innymi postaciami i przejdźmy do otworzenia ostatniego już dzisiaj okienka. Ale zaraz! Nie było mamy świnki? Nie było taty świnki? Nie było dziadka ani babci? Myślałam, że nie wszyscy tam będą, ale coś mi się wydaje, że to, to, to już nie jest opcja, bo tylko jedno okienko nam zostało, więc na pewno będzie tam coś innego, albo ktoś zupełnie jeszcze inny. Może święty Mikołaj? O, to by było coś, albo jakiś renifer. Zobaczmy, zobaczmy, otwórzmy to okienko. O, dwadzieścia cztery, tutaj na samym dole, całkiem spore jest, ale już wiemy, że niekoniecznie musi się znajdować tam coś większego. Zobaczcie, tutaj taka mała gwiazdka była w chyba dziewiętnastce albo w dwójce, natomiast w innych, mniejszych okienkach były większe rzeczy czasami. Dobrze, Bez zbędnego gadania otwieramy ostatni numerek i... A! Zgadłem święty Mikołaj! Ale niemożliwe! <laughs> Wow, nie chcę wyjść. Chodź tu, chodź tu, święty Mikołaju, chodź tu. Jesteś naszym zakładnikiem, musisz nam dać dużo prezentów. <laughs> O, fajny jest. No to jak? Święty Mikołaju, gdzie masz worek? Gdzie masz worek? Potrzebuję twój worek z prezentami. Wszystkie będą moje. <laughs> Znaczy się, nie słyszeliście tego. Podzielę się z wami. Peppo, z tobą też się podzielę. <laughs> Żartuję. Nie no, fajny ten Mikołaj jest, ale wielgachny w ogóle. Tu jakieś takie coś ma, nie wiem o co chodzi. No to chyba tak, tak po prostu jest, jest zrobione, żeby sobie można było palcem tak poruszać. Święty Mikołaj! O, święty Mikołaj na Wigilii, ale by było fajnie! Super, super, bardzo fajnie. Ale kogoś on mi przypomina. Czy on wygląda jak tata świnka? Nie, ma trochę inny nos. Czy jak dziadek świnka? Nie. To musi być prawdziwy święty Mikołaj. Tylko gdzie on ma ten worek? Gdzie jest worek? Chyba będę musiała cię potorturować. Gilgotki, gilgotki, gilgotki! Gdzie jest worek? Potorturuję go, gdy nie będę nakręcać. Dowiem się, gdzie on jest. Um, Okej, moi drodzy. Pokażę wam jeszcze raz wszystkie zabawki, które udało się dzisiaj nam znaleźć w kalendarzu adwentowym. Teraz zobaczcie, ale mamy tutaj mnóstwo zabawek. Ach, cała wspaniała gromadka przyjaciół. Ach, na święta. Dużo prezentów, piękna choinka. Ach, czego chcieć więcej. Naprawdę. I do tego jeszcze Mikołaj. Jeszcze cię będę torturować potem. Żartuję oczywiście. Nikogo nie będziemy torturować. Torturowanie nie jest dobre. <laughs> Pamiętajcie o tym, moi drodzy. Mam nadzieję, że kalendarz wam się podobał i że zabawki, które się w nim kryły, również przypadły wam do gustu. Mi się podobają bardzo, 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 ale chcę więcej. Gdzie jest ten worek, Mikołaju? <laughs> Żartuję. Okej, moi drodzy, subskrybujemy Mini Smoczek T V i wpadamy często na nasz kanał. Czekam na was. Do następnego razu. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!